Tego typu metoda jest błędna technologicznie, ponieważ nie ma gwarancji, że materiał iniekcyjny rozejdzie się tutaj w tym miejscu dokładnie i zaizoluje łączenie ścian z podłogą. Poza tym a, są kolejne problemy związane z iniekcjami chemicznymi. Przez to, że ściany są co dziesięć centymetrów wiercone, to tak częsta perforacja ścian iniekcjami obniża ich wytrzymałość statyczną, w szczególności tego typu bloczków. Następna wada iniekcji chemicznych to ich krótkotrwała żywotność między trzy do pięciu lat. Dlatego proponujemy tutaj skuteczne, długotrwałe rozwiązanie w technologii N C T. Jako pierwsze, żeby dostać się dokładnie do łączenia ścian z podłogą, wycinamy kanał na, na szerokość około piętnastu do dwudziestu centymetrów w podłodze.